Przeleciałem przez PGR na miarkę 4 litry. 4 litry to jest zbyt mało, żeby wam cokolwiek pokazać, ale <clears throat> już coś obrazuje. Tam coś się zaczęło zielenić na tej górce. Musiałem przejść z drugiej strony pola, bo przez 450 metrów ciężko cokolwiek ujrzeć. Tu został, tu był, pamiętacie, zielony ład. Tu został ten rumian. Już na niego jestem przygotowany. Ej, tak naprawdę zrezygnowałem dzisiaj z pryskania i niepotrzebnie. Ale tam jeszcze cedzi. Ajajaj, tak na przynajmniej wygląda. A bo to ta chmura, co przyszła stąd, jak nigdy, dała nam 4 litry. No ostatnio tu kukurydza dostała 15. I zobaczcie, tam są normalnie ona nie w tym nie powychodziła. Ona nie powychodziła. Także tu mamy praktycznie dwa siewniki będą lipeksu. Tam się gdzieś ten lipeks skończył. Mniej więcej w połowie pola. I tu już jest leci Syngenty. No i to mnie bardzo zastanawia. Jedna taka, druga jakaś taka dopiero co powychodziła. No i tu bardziej wyszło na gładko. I to było widać ostatnio, jak te 15 litrów spadło. Ponieważ tu już była woda. No. Rumian jutro już będzie skarcony. Gdybym wiedział, że dzisiaj będzie padał, to bym dzisiaj pojechał. Chociaż na część pól, ale wiało. Dlatego rano już było 22 stopnie, mówię, no nie. O, zobaczcie, ile to jest przelane. O, wyciągnąłem rumianek. <laughs> No ale cały czas już tutaj nam dokłada na działanie RSM-u po prostu. Nawóz jest płukiwany systematycznie. Bardzo mnie to cieszy, nawet te 15 litrów, nawet mogło spaść mniej, niech spadło 10. To i tak jest super, bo dosłownie z tego pola byłem 2,5 km dalej, gdzie spadło 3 litry, nie? Także ta plantacja dostała więcej wody. No i tu właśnie ostatnio stała w ścieżce. O, nie jest źle, nie jest źle. Na razie to się ładnie wszystko wsiąka. Gleba lekka, niby trzecia klasa, nie wierzcie, tutaj jest trzecią klasę, tu ani grama chyba jej nie ma. Czwórka, piątka bym strzelał, dlatego właśnie tu jest testowana kukurydza całkiem nowa na gospodarstwie. OV ma bodajże 230.
Albo 240. No. No i nic, no będziemy sobie tutaj sprawdzać. VO 270 fajnie też jest, że posiane. 240 fajnie też, że jest posiane. Będziemy mieli jakieś porównanie jedno do drugiej. W miarę tu jest tak czysto, w miarę. Część pola jest po groszku. Praktycznie pół na pół. Pół jest po groszku, pół jest po kukurydzy. O, no i tu mamy groszek. Milwę. Niestety ta dawka była tutaj za mała. Tu mogłem już nie sięgnąć na skarpę. Ale tak. No taki ło. To już jesteśmy na piątce, nie? Tu praktycznie ten przód, taka czwórka połamana z piątką. No taki lepszy, gorszy, bardzo pokazuję tutaj już odcinek gorszy, tu za chwilę lepszy, za chwilę gorszy. No jakiś tam tragiczny nie jest, no. No i znowu tu grochu nasiał 400 sztuk. Ile tam z tego groszku się sieje? 270 kilo, tak? Czy tam załóżmy 110 czy 120 sztuk na metr kwadratowy. A i chyba nic by z tego nie było. Także chyba na takich lżejszych ziemiach trzeba schodzić nawet z groszkiem, jeśli chodzi o... I zobaczcie, był stosowany na samosiewy. Bez preparatu tego mojego. I widać, że to podziałało tak ino nędznie. I rzeczywiście ten preparat chyba będzie... Trzeba będzie na niego przeznaczyć jakieś tam środki na gospodarstwie, bo rzeczywiście działa, bo dzisiaj już byłem na plantacji kukurydzy i patrzyłem na chwasty, to już one już widać, że je pokręciło. Wczoraj pryskane, dzisiaj kręci. Bo automatycznie już wszystko się przykleiło, nic nie spadło. No taki o dziad. No, tu już taka żywa piąteczka. Także tak by wyglądał na piątej klasie. No spadł ten deszcz, może jeszcze go trochę tu podratuje, nie? No ale to ogólnie jest taki właśnie... Ach, jest jaki jest, no. Doświadczenie polowe. Pozdrawiam.